Nie? No nie, zawsze mnie takie gry kręciły, 3D, nie? Nigdy na 2D bym nie spojrzał. A tu proszę.
Kaplik, co robisz w tym momencie?
Walę.
O, nie mogę.
O kurwa.
Spokojnie, oddychaj, oddychaj, halo, oddychaj, halo. Halo, oddychaj. Oddychaj!
O kurwa, leżę.
Oddychaj!
O ja pierdolę.
Co robię, parę?
O Boże. Właśnie zabiłem. Cześć Nefi. Siemanko. Oj, chyba będzie nowy highlight.
To nie mogę, nie, nie mogę.
O Boże.
Ej, przypomnijcie mi, jaka była komenda na klipy, ile zostało w instancji?
Remaining.
Remaining.
Dzięki.
<laughs>